Dzisiaj otwieramy nasz ogród.
Mi się bardzo podobała pałacowa bawialnia.
Okazuje się, że to było moje marzenie od wczesnych lat.
Magia na wesoło.
Chciałam wszystkich serdecznie zaprosić na międzysąsiedzką giełdę wyprzedażową.
Niestety musimy odwołać piątkowy koncert.
Dzisiaj otwieramy nasz ogród, ogród Stowarzyszenia Miłośników Kowar. Będzie to miejsce, gdzie będzie można przyjść całe lato na jakiś koncert albo na jakąś imprezę. Rozpoczynamy koncertem Emmy Siemieniec, a o następnych koncertach będziemy Państwa informować.
Rozpal mnie w południe, rozpal w biały dzień. Rozpal mnie każdym słowem Twym, dotykiem każdym. Rozpal mnie, więc daj mi ogień.
Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie w naszym stowarzyszeniowym ogrodzie na jego otwarciu.
Dzisiaj jest inauguracja sceny, właściwie ogrodu teatralnego w Stowarzyszeniu Miłośników Kowar. Będziemy dzisiaj otwierać tą scenę. Będzie to debiut mój, jak i również tej sceny. Zapraszamy wszystkich na następne koncerty, które tutaj w tym ogrodzie będą się odbywały.
Terminarze dzień po dniu, drobnym maczkiem zapisane dzisiaj tam, jutro tu. Wiem, że muszę, wiem, że zdążę.
Od 5 lat realizowaliśmy tutaj 4 projekty, których efekt Państwo możecie podziwiać, szczególnie te osoby, które wcześniej przed laty tutaj wchodziły w to miejsce, to widzicie Państwo różnicę od wyremontowanego muru, zagospodarowanej przestrzeni i wiaty, która powstała, która umożliwia koncerty.
Mnie na uśmiech zawsze stać, nie lubię życia brać. Zbyt serio, serio, zbyt.
W ramach Zielono-Niebieskich Kowar powstały tutaj przede wszystkim to miejsce, w którym jesteśmy w tej chwili, czyli ta altana z możliwością występów. Zazieleniliśmy ten teren tutaj, powstały ścieżki przepuszczalne, powstała ta widownia, na której Państwo w tej chwili siedzicie. Myślę, że podoba się Państwu to miejsce, bo mi bardzo.
Brzydka ona, brzydki on. Mała stacja, kiepski bar. A gdy patrzysz tak, śmieję się, nic mi do twych zdrad, ale wiem. Niby nic, a jednak zerkasz, jak się dostać do pudełka, odkryć tajemnicę słodką, delikatnie zdjąć słodką.
Pięknie, kobieto! Naprawdę.
Jak jest na półkoloniach?
Fajnie bardzo. Fajnie.
Ale co wam się najbardziej podoba jak do tej pory?
No wyspa.
A co robiłyście na wyspie?
Kąpaliśmy. No, kąpaliśmy się w jeziorach. 3 zjeżdżalnie były.
A skąd masz koszulkę MOK-u?
Jak byłam na zajęciach teatralnych z panią chyba Agnieszką, za udział w tym dostaliśmy na koniec chyba takie koszulki i jeszcze spódniczki dostaliśmy.
Co wam się podoba najbardziej?
Mi się podoba piłka nożna.
A byliście w kinie?
Byliśmy.
I co oglądaliście?
Takiego chłopca, co drościł się od małego tygrysa. Najbardziej mi się podoba kino. Mi się bardzo podoba pałacowa bawialnia.
Którego dmuchańca lubicie najbardziej?
Tego ze zjeżdżalnią.
Chyba najbardziej mi się podobało to, jak poszliśmy do kina i mieliśmy zajęcia z policjantką.
Mhm. A o czym mówili policjanci?
Pokazywali nam, czy tak jakby da się wydostać z kajdanek.
Mi się najbardziej podobało, że byliśmy na pałacowej bawialni. No i też materace mi się najbardziej podobały, bo robiliśmy jakieś zamki z nich, jakieś bazy.
Dostajecie kartkę i ołówek. Razem szukacie odpowiedzi i razem zapisujecie, razem przychodzicie.
Jakie było pytanie?
Z ilu elementów składa się pszczoła?
Już wiecie?
Z 10.
Z 10 elementów, Okej.
Tak.
Na pewno w pierwszym turnusie była wycieczka do pałacowej bawialni. Później jeszcze było dużo różnych wycieczek. Teraz jesteśmy właśnie w nadleśnictwie Śnieżka i gramy w grę terenową. Zbieramy różne informacje z tablic, które są tutaj w ogródku nadleśnictwa. A później jaka nagroda będzie, to jeszcze nie wiem. Przed nami jeszcze Kowarska Wyspa Fan. Pałacowa bawialnia może jeszcze się powtórzy.
Nie, tu muchomor!
Nie, muchomor plamisty. Muchomor plamisty.
I rybą. Rybą. Sosna, okej. I tak, czekaj, czekaj, czekaj. Pospolite. Pospolite.
Ile mamy zwierząt na tablicy? Której?
Okazuje się, że to było moje marzenie od wczesnych lat, o którym zapomniałam. I klientki mi przypomniały właśnie, że ja zawsze o tym mówiłam, więc gdzieś się zrodził taki pomysł, jak zamknęła się tutaj nasza ulubiona kawiarenka Alchemia. Zaczęło się też od tego, że ja zaczęłam już wszystkie meble wybierać, jeździłam do siostry koło Poznania i tam miałam taki ulubiony sklepik, szafonierkę, on mnie oczarował ten sklep. I z tamtego sklepu 80% rzeczy, które tutaj są, gadżetów, to właśnie stamtąd.
No właśnie, skąd pomysł na włoski styl, a nie na przykład francuski?
Bo jakoś te Włochy mi mocno w sercu leżą. Bardzo bym chciała tam mieszkać. Tam jak jadę, to się czuję jak w domu. Kocham ten język. No i to chyba stąd właśnie na te klimaty włoskie, właśnie w takich starych kamienicach, ten nasz tył od rzeki jest dla mnie przecudowny, chociaż niektórym może się to nie podobać, że są obdrapane kamienice, ale to ma swój urok i klimat i ja się bardzo cieszę, że akurat to miejsce tutaj znalazłam w tej kamieniczce.
Emilio, jak pracuje się w rodzinnym biznesie?
No ja z rodzinnym biznesem mam już do czynienia, bo prowadziłyśmy razem z mamą salon, dalej salon oczywiście prosperuje, także z mamą już wiem, jak się pracuje na co dzień. Wydaje mi się, że nic nie ma w tym <laughs> strasznego, dogadujemy się na wszystkich płaszczyznach.
Czy tato udziela wam jakichś wskazówek, pomaga, a może przeszkadza?
Wskazówek myślę, że w rodzinnych interesach udziela każdy każdemu, więc to jest normalna sprawa. Tata nam wiele tutaj pomógł, bo tata tutaj wszystko swoimi rączkami sam jedyny wyremontował. Mama tutaj była jakby mózgiem operacji, ale tata tutaj wszystko sam wykonywał, także dokładnie tata jest artystą, co widać i po naszym wnętrzu, i widać po jego wystawie niedaleko tutaj zatrzymane w czasie, także Jest artystyczna dusza i wszyscy tutaj mają swój naprawdę ogromny wkład.
Dodajmy, że tata jest artystą. Jak odnajdujesz się w tej pracy?
Jest to dla mnie coś zupełnie nowego, ale myślę, że jest dobrze. Jest to coś też takiego, z jakim nastawieniem ja wychodziłam, to że chcemy coś zrobić dla naszych kowarzan tutaj i naszych kobietek, które gdzieś tam wywiady były prowadzone przez dłuższy czas pracy w salonie, że brakuje im takiego miejsca, że nie ma gdzie wyjść i wyszliśmy z taką inicjatywą i robimy to naprawdę z ogromną wdzięcznością, że przychodzą tutaj do nas i że czekały tak długi czas na to, aż będą mogły w końcu do nas tutaj zajrzeć.
Mój mąż tak prawie przez rok czasu remontował tutaj mi to miejsce i dużo pomysłów jest jego, tak jak na przykład odsłonięte tutaj cegły, właśnie piękna wnęka przekuta do kamienia, to były jego pomysły, ale muszę też powiedzieć, że całą zimę ja bawiłam się w tapicera i malarza, odremontowywałam wszystkie meble przywiezione właśnie z tego sklepu antycznego i że ściany to moja zasługa. Wszystkie ściany zawsze ja otynkowuję, maluję.
Magia na wesoło. Klaun Jejku przed Państwem. Zapraszamy serdecznie.
Halo, halo! Cześć, dzień dobry, witam wszystkich, wszystkie dzieci, wszystkich dorosłych, cześć!
Jacuś wylosował kopertę numer 3. A więc przyjrzyjmy się, Jacusiu, czego nie wylosowałeś. Takie tam drobne nalody. No, 10 tysięcy, ale to nie przejmuj się, Jacuś, będą cenniejsze nagrody. Jedyny raz może Heniek nam powie, co to za nagroda. Henio bardzo lubi tą nagrodę. Zaraz wam powiemy dlaczego. Jacuś, co mamy tutaj? Pogaduchy z Henkiem! Ja wiem, że o tym marzyłeś.
Teraz będziemy do ciebie pisać SMS-y codziennie, uwielbiam cię! Jestem twoją główną nagrodą, czyli pogaduchy ze mną!
Ile tutaj widzicie?
4!
O właśnie, o taki mi chodziło. No, to się zamienimy teraz, nie? <laughs> Dobrze, dzięki. Jak masz na imię, powiedz? Rozalia. Wielkie brawa dla Rozalii i jej babci za odwagę! Ho! Uwaga, coś się tam wydarzyło. O! <laughs> Halo, halo? Tak, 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 tak. Czy to o to chodziło?
I piłeczkę można przebić na drugą stronę ręką. Wszystkie dzieci kucają albo siadają.
Zima, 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 pada, pada śnieg. Jadę, jadę się sankami, sani twoją woreczkami. Dzyń, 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 dzyń. Bo ja mu dotknąłem. Chcesz się bić? Może pan się bić ze mną?
A to ja chciałam wszystkich serdecznie zaprosić na międzysąsiedzką giełdę wyprzedażową na osiedlu górniczym, na którym się właśnie znajdujemy. Zapraszam 27 lipca w godzinach 10 do 14. Tutaj przed budynkiem Miejskiego Ośrodka Kultury będzie można się rozstawić ze swoimi rzeczami. Także jeśli mają Państwo w swoich garażach, na strychach, w piwnicach jakieś fajne rzeczy, które po prostu się kurzą niepotrzebnie, no to zapraszamy. Można się wystawić, można wypożyczyć stół z Domu Kultury. Także serdecznie zapraszamy, chcemy troszeczkę ożywić nasze osiedle.
Szanowni Państwo, jeszcze taka informacja. Niestety musimy odwołać piątkowy koncert, który był zaplanowany na najbliższy piątek. Przenosimy go na 23 sierpnia, też na piątek. Będzie to występ zespołu Gorajska Band, także przepraszamy najmocniej, zapraszamy w sierpniu.